Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić żurek. Może takiego żurku jeszcze nie jedliście, więc zapraszam, żeby obejrzeć ten filmik, mój przepis. Ale jeśli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to zasubskrybuj, bo nie minie Cię żaden fajny przepis. I już Wam mówię, co trzeba na ten żurek. Powiem Wam, że jest to bardzo łatwy przepis, więc myślę, że każdy sobie poradzi. Ja tutaj mam w garku dwa i pół litra bulionu. Sama zrobiłam ten bulion i już Wam mówię, co do bulionu trzeba będzie zrobić, yy, zrobić yy, i co do niego trzeba dać. Tu oczywiście wstawię Wam zdjęcia. Ja do bulionu dam około, można dać około pół kilograma żeberek lub kości wędzonych, wieprzowych. Do tego dałam jedną marchewkę, jedną pietruszkę, pół selera i takie piętnaście dwadzieścia centymetrów pora. I to wszystko gotowałam na małym ogniu do około półtorej, dwóch godzin, żeby zrobił się wywar. I wywar oczywiście był gotowany na malutkim ogniu. Tutaj wstawię Wam zdjęcia, co jak to wyglądało. Wywar można sobie zrobić wcześniej, możecie sobie taki wywar zrobić wcześniej, em, dwa trzy dni, a oczywiście i zostawić go w lodówce. Ewentualnie możecie sobie go wcześniej zrobić, nawet dwa tygodnie wcześniej. Jeżeli taki gorący wywar przecedzicie sobie do słoika, zamkniecie i słoik Wam chwyci i ten słoik będziecie przechowywać w lodówce. To taki wywar może czekać nawet i dwa tygodnie, aż zaczniecie robić zupę żurek. Także jest to fajnie, bo e, można to zrobić sobie wcześniej. Także jak już mamy e, wywar, będzie nam potrzebne tak. Jajka albo od kury, ja mam kilka jajeczek przepiórczych, mniej więcej jedno jajko na jeden talerz zupy. E, marchewkę wyciągłam właśnie z tego wywaru, pokroiłam sobie w taką małą kostkę. Pietruszki, pora i selera używać nie będę. Do tego mam dwie łyżki chrzanu i jedną łyżeczkę ostrej musztardy. Oczywiście, jeżeli będą jeść dzieci, to dacie musztardę, e, e, jak to się nazywa, nie ostrą, tylko taką normalną. Do tego majranek.
Tutaj mam y, zakwas na żur. Ja mam zakwas na żur swój. W pierwszym komentarzu pod filmikiem będzie przepis na taki zakwas. Ale jeżeli nie macie dla spóźnialskich, czy po prostu ktoś nie zrobił, bo, bo, bo nie miał czasu, możecie kupić taki zakwas w butelce w sklepie lub na, na żurek, lub kupić żurek po prostu z torebki. Też będzie dobrze, jeżeli ktoś nie miał czasu. Do tego dwie średnie cebule, dwa, trzy ząbki czosnku. Ja mam pół kilograma kiełbasy, tak? Białej, najlepiej surowej, bo chodzi mi o to, żeby biała kiełbasa surowa puściła jeszcze mi smak tutaj właśnie do naszej zupy. Wywaru mam około dwa i pół litra. Do tego dwie łyżki mam prażonej cebulki, to jest opcjonalnie. I e, mam dw-, e, trzy takie ziemniaki, trzy, cztery ziemniaki, wszystko zależy od tego, jak gęstą lu-, zupę lubicie, trzy, cztery ziemniaki średnie. I tak jak mówiłam, ja chcę, żeby ta kiełbasa puściła mi smak do zupy, bo nie będziemy robić kiełbasę na gorąco, tylko żur, chodzi nam o smak zupy. Ja ją delikatnie nakuję. O. I wrzucę teraz do e, zupy, niech ona się ugotuje. Około piętnastu do dwudziestu minut. Wszystko zależy od tego, jaką grubą kiełbasę macie. Ja myślę, że będę ją gotować na bardzo malutkim ogniu około dwudziestu e, minut od zagotowania się mojego wywaru. Zupę sobie odstawiam obok na gaz, tak, niech mi się tam pomalutku gotuje. Przykryję delikatnie pokrywką, tutaj dam patelnię i dam e, troszeczkę, ja mam e, smalec z gęsi, ale jeżeli nie macie smalcu z gęsi, możecie dać troszkę masła klarowanego lub takiego dobrego jakiegoś tłuszczyku, e, smaluszka takiego. O. I będę kroić e, cebulę w drobną kostkę, czosnek przecisnę przez praskę i od razu pokroję ziemniaki też w drobną kostkę. Obiorę i pokroję. I moją kiełbaskę ja wyciągam, o, żeby ona troszeczkę mi ostygła. Mówię około piętnastu do dwudziestu minut. W miejsce kiełbaski do garka. Tutaj mam obrane trzy ziemniaki i pokrojone w kostkę. Odleję wodę zimną tylko.
O, i do naszego garka ląduje, lądują ziemniaczki. Tak. I niech się pomalutku zaczynają gotować. A my jak tylko się da, pokroimy naszą kiełbasę w plasterki. Przez to, że żeśmy ją nakuli, to teraz nam sok nie leci z kiełbasy, tylko to, co dobre, właśnie wyleciało do naszej zupy. Zapalam gaz pod patelnią. O, i zaraz będę podsmażać kiełbasę. Tak, kiełbasa biała będzie podsmażana. Tłuszcz się rozgrzał i wrzucam kiełbasę. Po kilku chwilach nasza kiełbaska jest podsmażona z każdej strony. Teraz do takiej kiełbaski, dopiero jak ją podsmażymy, dajemy cebulę. Nie patrzcie, że jej jest tak dużo, ona zaraz zmniejszy swoją objętość. Mieszamy tak, żeby nam się nic nie przypaliło i na średnim ogniu podsmażamy kilka chwil, żeby nam się tak leciutko zarumieniła też cebula. Tutaj gotują nam się już ziemniaczki. Dajemy naszą marchewkę ugotowaną z tamtego wywaru, co żeśmy robili wywar. Tak. I dodajemy nasz żur. Tak myślę, że jeżeli będziecie robić z torebki, to około dwóch torebek na taką ilość. A jeżeli będziecie robić żur z, e, jak to się nazywa? Ze, e, z butelki lub ze słoika, jeżeli kupicie taki gotowy, no to tak myślę, że około pół, pół litra żurku by trzeba było dać. O. I tu niech się dalej nam gotuje na małym ogniu, a my dalej smażymy naszą kiełbaskę z cebulką.
Cebulka nam się fajnie podsmażyła. Teraz daję przyciśnięte dwa trzy ząbki czosnku przez praskę. O. I majranek. Ja dam taką porządną łyżkę czubatą majranku, ale dajecie tyle, ile lubicie. Wiem, że nie każdy lubi majranek. I tak aromatyczną, już podsmażoną kiełbasę z cebulą, z czosnkiem i z majrankiem odstawiam. I tak, żebyście widzieli, przestawię garnek. O, tak. Tu, gdzie dawaliśmy ziemniaki i nasz e, zakwas na żurek. O, tak. Wszystko daję z patelni. Tak. Przez to, że żeśmy podsmażyli trochę majranek, to on nie będzie nam pływał na wierzchu zupy, a ja właśnie nie lubię, jak sam majranek pływa mi tylko na wierzchu zupy. Wolę, jak pływa on w całej zupie. Dodaję e, chrzan i musztardę. O. Ale mówię, chrzanu i musztardy można dać do smaku. Próbujemy i po prostu i dodajemy więcej, jeżeli ktoś lubi więcej. E, musimy tutaj dać oczywiście spróbować, e, bo wszystko zależy, jaki mieliśmy wywar. Czy, do, czy wywar żeśmy solili, czy e, jakie kości były wędzone, słone. Więc teraz dopiero sprawdzamy, czy trzeba dosypać soli i pieprzu. Tak. Także czekam, aż się zagotuje i wtedy dopiero będę doprawiać. I moja zupka tak pomału się gotowała. Po kilku minutach, kiedy sprawdziłam po prostu ziemniaki. Jeżeli, jeżeli ziemniaki są już mięciutkie, to można zupę doprawić do, e, dalej. Po prostu spróbować dodać soli albo pieprzu. E, ja dodałam już soli, a powiem Wam, że dodam troszkę, e, znalazłam w sklepie taki pieprz cytrynowy i myślę, że tu będzie fajnie smakować, bo my lubimy kwaskowo. Jeżeli nie, to dajcie taki zwykły pieprz.
O, ja dodam troszkę takiego. Na sam koniec już wrzucę troszkę prażonej cebulki. O, ale ładnie pachnie, szkoda, że nie czujecie. I oczywiście na talerz mniej więcej daje się tak jedno jajko na talerz kurze, ale ja mam ugotowane przepiórcze jajka, takie malutkie, to dam po trzy na jeden talerz i naprawdę będzie bardzo ładnie wyglądać. Przepiórcze jaja nie są takie drogie, także można sobie pozwolić. I nasz żurek jest gotowy. Naprawdę jest bardzo, ale to bardzo pyszny, a pachnie w całym domu. Ja już go próbowałam. O, z taką właśnie podpiekaną białą kiełbaskę. I widzicie, y, u mnie, y, jak to się nazywa, u mnie majranek nie pływa tylko na zupie, ale on, on pływa w całej zupie. I to mi się właśnie podoba. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia! Pa, pa!